Składzie Władysław Boczar, przewodniczący komisji, Dorota Kobylarz, członek, Elżbieta Bereza, członek, stwierdza, co następuje. Na ogólną liczbę radnych 14, w sesji według listy obecności udział wzięło 14 radnych, głosowało radnych 14, głosów ważnych 13, głosów nieważnych 1. Zgłoszeni kandydaci na przewodniczącego Rady Powiatu Wołowskiego otrzymali następującą liczbę głosów. Teresa Maślanka 8, Zbigniew Skorupa 5. Komisja skrutacyjna stwierdza, że Teresa Maślanka została wybrana na przewodniczącą Rady Powiatu Wołowskiego. Podpis przewodniczącego.
Panie Przewodniczący, przepraszam, bo ja albo się przesłyszałem, albo w protokole jest błąd. Na ogólną liczbę radnych 17.
Aha.
14 brało udział w głosowaniu.
Ale radnych na... No
Ale
Na ogólną liczbę radnych wybieramy bezwzględną większością głosów ustawowego składu rady.
chodziło nam o radnych.
Także liczba ma być 17. Także bardzo prosiłbym komisję skrutacyjną o poprawienie tego, autopoprawkę, podpisać się przy tej autopoprawce i
ale to
Może być tak. Tak jest.
na